Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Na dosłownie 3 dni przed UFC Vegas 56 rozmawiamy z Karoliną Kowalkiewicz, która już drugi miesiąc na obczyźnie. Cześć, Karolina.
Hej, hej.
Karola, opowiadaj, jak Ci na tej obczyźnie, bo to już tak naprawdę od ty 12 kwietnia wyleciałaś, więc to już drugi miesiąc.
Chyba nawet wcześniej.
Tak?
Wcześniej wyleciałam.
A to może. Może ja sobie jakoś tak zakodowałam, ale to początek kwietnia był, prawda?
Początek kwietnia, jakoś tak, na początku kwietnia.
Okej. No to czyli 2 miesiące.
No, ale super, no fajnie tutaj, fajnie. <laughs> Pierwszy tydzień to była masakra. Tak organizacyjnie dużo rzeczy mi się posypało i musiałam wszystko poogarniać, do tego zmiana czasu, zmiana klimatu, zmiana otoczenia, w ogóle wyjście ze swojej strefy komfortu, więc ja jestem ogromną beksą i pierwszy tydzień codziennie byłam, ale na treningach bardzo się cieszyłam, że mogę tam być, więc po pierwszym tygodniu, jak już wszystko udało mi się ogarnąć, poukładać, to już tylko cieszyłam się tymi treningami i było super.
Ojej. Widziałam jeden z Twoich wpisów, że jak przyleciałaś na Florydę, to rzeczywiście nie mogłaś się tak przez chwilę odnaleźć, a teraz z kolei chce Ci się płakać, jak musisz stąd wyjeżdżać. Szybko się przywiązujesz do miejsc i ludzi?
Tak.
<laughs> To opowiadaj w takim razie o tym ATT. Trochę rozumiemy, że mogłaś tam znaleźć przede wszystkim znakomite zawodniczki, pewnie też i zawodników do tego, żeby razem posparować, żeby nauczyć się czegoś nowego, ale też jak mówi Joanna Jędrzejczyk, w ATT to tak naprawdę jest taka jedna wielka, duża rodzina. I oni się tam wszyscy sobą gdzieś tam ciekawią, opiekują w pewien sposób. Jak szybko udało Ci się wejść właśnie w to środowisko i jak Ty się tam odnalazłaś?
Wiesz co, na początku to aż dla osoby żyjącej w Polsce, przyzwyczajonej do polskiej mentalności, to naprawdę na początku było dziwne, bo wszyscy byli tak bardzo mili i pomocni i niczego w zamian od ciebie nie oczekiwali.
Podejrzane.
Tak, podejrzany. I wiesz, jeżeli ktoś do ciebie podchodzi, ci zostawia swój numer telefonu i mówi, słuchaj, jeżeli czegoś potrzebujesz, to dawaj mi znać. Mówi, jestem tutaj, mieszkam niedaleko, jak cokolwiek będzie potrzebne, dawaj mi znać. I wiesz, i ci ludzie nie oczekiwali niczego w zamian. Wydaje mi się, że to też wynika z tego, że tam bardzo dużo zawodników przyjeżdża, tak? Zostawia swoje kraje, swoje rodziny, przyjeżdżają trenować i no, wielu z nich już tam mieszka od lat, już się zadomowili, ale no, na pewno pamiętają, jak to jest na początku, kiedy się przyjeżdża pierwszy raz i po prostu no, tam wszyscy są dla siebie mili, co może być, mówię, dziwne dla osoby, która jest przyzwyczajona do polskiej mentalności. <laughs>
No tak, to na pewno. A z kim udało Ci się posparować? Albo które sparingi pamiętasz najlepiej, z których wyniosłaś najwięcej, albo które były dla Ciebie jakimś takim szczególnym zaskoczeniem?
Wiesz co, najwięcej pracowałam, tak naprawdę najbardziej mi pomagały w przygotowaniach Maryna Moroz i Kejla. Na Instagramie K-Rock. Nie pamiętam, jak ona ma na nazwisko, bo chyba nikt nie zna jej nazwiska, ale też Kejla właśnie zawsze pomaga Asi w przygotowaniach, teraz też jej pomagała i w ogóle no niesamowita dziewczyna. Najpierw na przykład robiła sparingi ze mną, mi pomagała, chwilę odpoczywała i szła, pomagała w sparingach Aśce, więc no niesamowita, ogromny talent. No i właśnie najwięcej pracowałam z Maryną i z Kejlą, za co bardzo im dziękuję.
A zaskoczyło Cię coś? Jak bardzo różnią się, albo może w ogóle treningi tam od tych, które miałaś do tej pory?
Treningi są, sam schemat treningu jest bardzo podobny, tylko tutaj jest taka, no w Polsce już się też zaczyna to zmieniać, ale tutaj jest taka jedna fajna rzecz, że wszyscy mówią, trenuj mądrze, nie ciężko, że bardzo ważna jest ta regeneracja, jeżeli pojawia się jakaś mikrokontuzja, mikrouraz, to naprawdę bardzo na to uważają. W Polsce jeszcze, nie mówię, że wszędzie, bo już w wielu miejscach się to zmienia, wielu trenerów ma otwartą głowę, ale w Polsce jest często też tak, że masz coś zaplanowane i musisz to zrobić, wiesz, zaciska się zęby, dam radę, nikomu nie powiem, że mnie boli. Nie, coś się boli, wiesz, lepiej odpuścić jeden trening, lepiej odpuścić dwa treningi, ale masz być w 100% zdrowy na walkę, na walce ma cię nic nie boleć, wiesz. I to jest takie fajne, właśnie mówię, takie to skupienie się na tym, żeby właśnie nie trenować ciężko, tylko trenować mądrze i efektywnie.
Jasne. No, do Las Vegas przyleciałaś w tym tygodniu, dosłownie jesteś który? To jest Twój pierwszy dzień, tak? Czy pierwszy bądź drugi dzień w Vegas?
Przyleciałam wczoraj.
Jasne, jasne.
Przepraszam, będę sobie tak popijała kawkę przedtreningową.
Śmiało, śmiało. Trening, wiadomo, do treningu czy przed treningiem dobra sprawa. Nie potrzebujesz więcej czasu na to, żeby się zaklimatyzować?
Nie, bo już spędziłam tutaj w Stanach trochę czasu. No klimat, wiadomo, w Las Vegas jest trochę inny niż na Florydzie, ale na pewno dobrze mi zrobiło to, że jestem tutaj już od dłuższego czasu.
Mhm. Karolina, kogo zobaczymy w Twoim narożniku?
Andersona i Parumpę.
A, ciekawa sprawa. I rozumiem, że ta zmiana jest spowodowana tym, że po prostu teraz te treningi odbywały się w att, a zatem no, wsparcie.
Tak, ja w 100% zaufałam trenerom, zmieniłam wszystko. No skoro zmieniłam wszystko, tak, więc zmiany, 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 dużo zmian.
Popraw mnie, jeśli się mylę, ale ja Ciebie widzę na każdym zdjęciu radosną, zmęczoną, poczochraną, ale uśmiechniętą od ucha do ucha. Mam takie wrażenie, że Ty po prostu jesteś tak bardzo w tym swoim środowisku, jak ryba w wodzie i że tak bardzo za tym tęskniłaś, że trochę się boję, że będzie Ci bardzo źle się z tym żegnać, jeżeli przyjdzie już na to pora.
Ojejku, wiadomo, że jeżeli przyjdzie pora się z tym pożegnać, to się skupię na innych rzeczach i MMA zawsze będzie częścią mojego życia i zawsze będę trenowała. No chyba, żeby zdarzył się jakiś poważny wypadek, tfu, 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 i bym nie była, i bym na przykład była takim warzywkiem, to wtedy bym nie mogła trenować, ale dobra, bo ja już mam takie często, wiesz, filozofijne rozkminy.
Tfu, tfu, tfu. Nie, już nawet o tym nie myślmy, no. Kompletnie.
No, ale nie, no, zawsze będę trenować, nawet kiedy już nie będę aktywnym zawodnikiem. No ale fajnie mi tutaj, tak się czuję, ponieważ jest tutaj tyle nowego, to się czuję tak, jakbym dopiero zaczynała trenować. Ja to wszystko poznaję. Teraz przed tą walką czuję się, mam takie same emocje jak przed moim zawodowym debiutem. Taka jedna wielka ciekawość i to jest fajne. I naprawdę już wiadomo, że jestem tutaj po to, żeby wygrać, robię wszystko, żeby wygrać. Wydaje mi się, że jestem w najlepszej formie życia, chociaż no już nieraz mi się wydawało, <laughs> że jestem w najlepszej formie życia i było jak było, ale naprawdę poświęciłam bardzo dużo i już nawet nie jest ważny ten werdykt, ale sama ta droga, żeby dotrzeć do tej walki, no to było coś niesamowitego i za to jestem ogromnie wdzięczna, że mogę naprawdę w życiu robić to, co kocham.
Wielokrotnie już, bo rozmawiałyśmy przecież kilkukrotnie o twojej ostatniej walki i wiele, wiele słów już padło na temat tego, że no za tobą 5 przegranych, to jest taki trudny moment w twojej karierze. Byłaś w którymś momencie po tej słynnej walce z Chinką, byłaś przekonana, że no może być taka szansa, że już nigdy nie wrócisz do oktagonu. Wróciłaś, ponownie przegrana. Jak radzisz sobie w sobie, psychicznie z takim obciążeniem? Jak to zostawić za sobą?
Po prostu.
<laughs>
Po prostu. <laughs> Fajnie jest wygrywać, przegrane bolą, ale to nie chodzi tylko o to, żeby wygrywać, ale o to, żeby robić to, co się kocha. A ja robię to, co kocham, tak? Nieważny jest cel podróży, ważna jest podróż.
Pięknie to brzmi, jak to mówisz i ja absolutnie Ci wierzę. Karola, słuchaj, my o Twojej przeciwniczce dowiedzieliśmy się tak naprawdę dopiero z przecieku. Na pewno zdajesz sobie sprawę z tego, w jaki sposób gdzieś tam wypłynęła informacja, że to Felice Herrig będzie Twoją przeciwniczką i że to będzie walka rewanżowa. Gdzieś ktoś przypadkiem nagrał ściankę z informacjami o tym, jakie będą zestawienia w UFC. To poszło w świat i oczywiście wśród tych zestawień była właśnie Twoja walka z Felice. Trochę musieliśmy poczekać, zanim UFC oficjalnie na swojej stronie tę walkę ogłosiło. Powiedz, czy to jest przypadek, czy gdzieś tam ważyły się losy jakoś tego starcia, czy były jakieśkolwiek...
Nie, to jest tylko przypadek. W ogóle cała ta karta walk była ogłoszona bardzo późno, że tylko była ogłoszona walka wieczoru i nie było karty walk.
To prawda.
Nie wiem, z czego to wynika. Fajnie, że w ogóle ogłosili, że nie zapomnieli ogłosić.
A jak to się stało, że to właśnie Felice Herrig? Czy to jest inicjatywa obozu twojej przeciwniczki, żebyście zrobiły ten rewanż?
Nie mam pojęcia. Mick Maynard zaproponował takie zestawienie już jakiś czas temu, parę miesięcy temu. Zaproponował właśnie koniec maja, początek czerwca, jeszcze wtedy, bo to było mówię parę miesięcy temu, wtedy jeszcze dokładnie nie wiedziałam, jaka to będzie data. Od razu bez zastanowienia się zgodziłam, bo mówię, kurde, no dobra, są tak 3-4 miesiące na przygotowania, więc super, zacznę sobie kamp w Polsce. Będę miała czas, żeby zorganizować cały wyjazd do ATT, bo to też jednak wymaga pewnej organizacji. No i w ogóle abstrahując od tematu, wydawało mi się, że mam wszystko zorganizowane, dojechałam na miejsce i się okazało, że nie mam. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wyszło jeszcze lepiej.
A zdradzisz, co było niedograne?
Nie, to już takie pierdoły, mówię, takie kwestie organizacyjne. Wiesz, ja jestem taka, że ja lubię mieć wszystko wcześniej poukładane, zaplanowane, na przykład jak jadę na lotnisko, tak przed lotem, to ja jestem tam kilka godzin wcześniej, chociaż wystarczy, że będę godzinę czy dwie wcześniej, to na przykład jestem 5-6 godzin wcześniej.
Okej.
Tutaj też jak mnie w ATT tam odwozili na lotnisko, to też powiedziałam, żeby na pewno zdążyć, powiedziałam, że mam lot o godzinę wcześniej, więc <laughs>
Kobieca przezorność, ja mam dokładnie to samo.
tak.
O to mam ciągle awantury w domu, że za wcześnie wyjeżdżamy na lotnisko, tak a propos.
I na przykład i kiedy coś tam się sypie w moim tym planie, no to wtedy jestem taka trochę zestresowana, ale może przykładam za dużą wagę do takich drobnych rzeczy.
Kwiecień 2018 roku, UFC 223 i twoja walka z Felice Herrig pierwsza. Chciałam cię zapytać, co ty wyniosłaś z tego pierwszego starcia z Felice? Jak w ogóle zapamiętałaś tę walkę, którą wygrałaś przecież splitem?
Mhm. Moim zdaniem to ta decyzja, ja tą walkę wielokrotnie oglądałam, ją analizowałam i moim zdaniem ten split był niesłuszny, bo ja tą walkę wygrałam zasłużenie i moim zdaniem wygrałam każdą rundę. Pamiętam, że Felice jest silna i że ma bardzo mocne overhandy. To zapamiętałam.
To nie jest jakoś super aktywna zawodniczka, no bo ona tak naprawdę od czasu walki z tobą też stoczyła dwie kolejne walki, tak naprawdę dwa kolejne starcia. I nie jest zawodniczką, która walczy często. Czy trudno jest się przez to przygotować do jej walki?
Mhm.
No bo do walki z nią, dlatego pytam, bo trudno powiedzieć tak naprawdę, jaki progres zrobiła. Nie można tego ocenić tak.
Wiesz co, właśnie no, to jest trochę problematyczne, bo przez ten czas na pewno się zmieniła, na pewno trenowała, wiem, że jest bardzo zdeterminowana. Po pierwsze wraca po długiej przerwie, wraca po kontuzji, a to wszystko motywuje. Raz ją pokonałam, więc chcę, tak? Chcę się odegrać, chcę się zrewanżować, ale ja tak samo jestem na maksa zdeterminowana i naprawdę włożyłam Całe serce, całą siebie włożyłam w te przygotowania, w ten fight camp. I mówię, ja jestem naprawdę dobrej myśli i już tam więcej nie będę mówiła, bo nie ma co gdybać, jak się rozgadam, ale nie. Nie ma co patrzeć na tą walkę, co była, nie mam, już nie wiem, co chciałam powiedzieć. <laughs> Będzie fajnie, będzie fajnie, w sobotę będzie fajnie.
No, będzie fajnie. I tego się trzymajmy. Słuchaj, nie podpytałam o to jeszcze, ale wrócę do tego tematu. Widziałam wasze wspólne zdjęcia twoje z Asią. Czy wy się w ogóle złapałyście chociaż na jeden sparring razem, czy gdzieś tam się rozmijałyście?
Wiesz co, takiego pełnego sparingu MMA nie robiłyśmy. Na początku, jak Asia przyjechała, robiliśmy kilka tam rundek stójkowych. Razem robiłyśmy parę treningów właśnie stójkowych, ale później każda, że tak powiem, poszła swoim torem przygotowań. Ona ma swojego head coacha, ja mam swojego head coacha i to jest zazwyczaj tak, że kiedy zawodnik szykuje się do walki, to pracuje z zawodnikami, którzy w tym momencie nie mają swojej walki, żeby ci zawodnicy mogli tak bardziej dostosować się właśnie do tej osoby, która się szykuje do pojedynku.
Jasne. No więc...
Żeby, wiadomo, żeby uniknąć kontuzji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Wiadomo, że ja mam swój plan, Aśka ma swój plan, każda z nas ma swoją taktykę na walkę, nasze zawodniczki się różnią od siebie.
Jasne. Zaskoczyło Cię to, że trafiłaś od razu na kartę główną? Była taka miła niespodzianka, że otwierasz kartę główną?
Się dowiedziałam, że chyba mnie znowu zdjęli z karty głównej.
No coś ty.
No,
A ciągle wisisz? Wisisz ciągle?
ale to nie wiem, bo to teraz dosłownie przed chwilą, jak też jeszcze przed chwilką udzielałam wywiadu, to właśnie dostałam taką informację, ale nie wiem, nie ma dla mnie znaczenia, gdzie jestem.
Okej.
Fajnie, że walczę.
<laughs> Jasne. No dobrze, to ostatnia rzecz, jeśli chodzi o kamp i przygotowania. O wiek i o wagę się kobiet nie pyta, ale muszę zapytać, jak Ci idzie to ścinanie i czy się dobrze czujesz, no bo to jednak ostatnie dni.
Wiesz co, tak jak powiedziałam, dużo, dużo, dużo zmian i teraz tutaj trener przez cały fight camp kazał mi ważyć dużo więcej niż zazwyczaj waży w tym okresie. Musiałam nawet po przyjeździe tutaj, musiałam troszeczkę przytyć.
Wow.
Tak, żeby nabrać tej masy mięśniowej, żeby cały okres przygotowań, żebym była silna, żebym czuła się dobrze, żeby omijały mnie te kontuzje, bo wiadomo, organizm lepiej odżywiony, jest silniejszy, mogę dawać z siebie więcej. Będę dużo więcej zbijała z wody niż zwykle, bo ja sobie zostawiałam bardzo mało na ścinanie wodą. I może też to był błąd, bo w tym momencie fizycznie czuję się naprawdę, naprawdę rewelacyjnie. Więc no, zobaczymy. Na razie ładujemy się wodą. <laughs>
Okej. No cóż, ostatnia prosta, więc oczywiście będziemy śledzić, jak będzie przebiegać to Twoje ścinanie wagi, no bo wiadomo, że każda walka Polaków, Polek w UFC budzi spore zainteresowanie i zaangażowanie fanów tutaj w Polsce. No a skoro już o właśnie Polakach mowa, to nie mogę Cię nie zapytać. Obejrzałaś walkę Janka z Rakiczem na żywo?
Tak, oglądałam.
Jak wrażenia? Jak wrażenia?
Fajnie, no na pewno, wydaje mi się, że Janka, wiadomo, że cieszy wygrana, ale nie cieszy aż tak bardzo, jakby to była wygrana taka przez knockout, poddanie albo przez decyzję, bo wiadomo, że jeżeli wygrywamy przez kontuzję zawodnika, fajnie, tak, bo potem nikt nie pamięta, jak wygraliśmy tą walkę, liczy się rekord, ktoś wchodzi tam na Tapology i widzi, wiesz, tą wygraną w rankingu, więc to się liczy. No super, super.
<laughs>
Ja, wiesz, ja Janka po prostu uwielbiam, Janka i Dorotę, ja ich ubóstwiam i cieszę się jego szczęściem.
Myślisz, że Janek dostanie w kolejnej jakby odsłonie walkę o pas, bo tak naprawdę przed nami jeszcze w Singapurze starcie Teixeiry z Prochaszką, no i później nieważne kto.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Tak naprawdę to zależy od UFC.
Jasne.
Być może dostanie. Wydaje mi się, że jeżeli nasz obecny mistrz obroni pas, to na pewno, na pewno. Bo wiem, że on by chciał zawalczyć jeszcze raz z Jankiem.
Jasne. Dobra, ostatnie pytanie ode mnie. Zaczynasz tak naprawdę czerwcową serię Polaków w UFC. Twoja walka najpierw, później walka Asi Jędrzejczyk rewanżowa z Weili Zhang, a na koniec Mateusz Gamrot w swoim pierwszym main evencie. I to jest w ogóle hicior, no bo to jest jednak dla Mateusza piąta walka w organizacji, a już main event i to z Armanem Tsarukianem, czyli jednym z tych zawodników, których podobnie jak Mateusza wszyscy oceniają jako te największe talenty w wadze lekkiej UFC. Oczywiście życzylibyśmy sobie trzech wygranych i mamy nadzieję, że tak to będzie wyglądało. Najpierw ty, później Asia, później...
Tak to będzie wyglądało. Tak to będzie wyglądało.
To jest piękne, co ty mówisz, Karolina, i ja myślę, że...
My mamy, wiesz, my tutaj już sobie obgadaliśmy swój plan, my mamy swój plan, niczego nie będę zdradzać, bo wiadomo, chcesz rozbawić Boga, opowiedz mu o swoich planach na przyszłość.
Jasne.
My tutaj, wiesz, Polish Power, my mamy swój plan, na razie go nie zdradzimy, jak wszyscy wygrają, to się dowiecie, jaki mamy plan.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, to my czekamy w takim razie na te wygrane. Karolina, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Oczywiście będziemy oglądać Twoją walkę i kibicować Ci na żywo. Przekaż kilka słów do swoich polskich fanów, którzy będą wstawać na tę walkę w nocy.
To chyba w ogóle to chyba nie będzie w nocy, wiesz co, bo ja tutaj walczę koło godziny 13 czasu Las Vegas, czyli plus 9 godzin, to będzie...
No to już będzie późny wieczór, ale nie taka ciemna noc.
To będzie koło 22. 22, 23, więc wystarczy się, nie trzeba będzie wstawać w środku nocy, wystarczy się położyć trochę później i spać. Także kochani, bądźcie ze mną, oglądajcie, kibicujcie, wysyłajcie mi pozytywną energię i będzie fajnie, będzie fajnie.
W to wierzymy. Dzięki, Karola, serdecznie jeszcze raz za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia, trzymamy kciuki.
Dzięki wielkie, buziaki, pa, pa.